Lepiej uczyć się języka obcego z polskim nauczycielem, czy może native speakerem? Native speaker to w końcu osoba, która zna język bardzo dobrze, ma świetną wymowę, ale czy na pewno z taką osobą dojdziesz do swobody językowej w sensownym czasie? To pytanie zadaje sobie wielu uczących się języków. Każda opcja ma swoje wady i zalety, a wybór zależy od Twoich potrzeb i celu nauki. Uczę się z native speakerem, także mam swoje doświadczenie i wnioski i że skoro uczę angielskiego osoby dorosłe prawie już od dziesięciu lat, to również mam wiele perspektyw i historii kursantów, którzy uczą się angielskiego u nas, a kiedyś mieli spotkania z native speakerem. Jeśli kiedykolwiek przejdzie Ci przez myśl, by skorzystać z lekcji z native speakerem, to zobacz to wideo do końca i sam wyciągnij wnioski. W tym filmie przedstawię plusy i minusy każdej z tych opcji i dowiesz się, kto lepiej sprawdzi się w nauce gramatyki, poprawnej wymowy i kiedy warto rozpocząć naukę z native speakerem w zależności od Twojego czasu i budżetu. Wiele lat temu Polacy zachwycali się native speakerami, ponieważ myśleli, że skoro ktoś jest Brytyjczykiem czy Amerykaninem, to z nim szybciej nauczą się języka. Prywatne, indywidualne lekcje angielskiego z native speakerem wiązały się również z pewnego rodzaju prestiżem. Uważam, że czasy się zmieniły i już tak bardzo entuzjastycznie Polacy nie reagują na spotkania z nauczycielami z wysp czy zza oceanu, ponieważ mają już jakieś doświadczenie i przemyślenie na ten temat. Jakie? Zacznijmy oczywiście od określenia tego, kim native speaker jest. Najprościej rzecz ujmując, jest to osoba, która urodziła się i wychowała lub wychowała w Stanach, Wielkiej Brytanii, Australii, Kanadzie czy Nowej Zelandii w sytuacji, gdy uczy się języka angielskiego. Czyli nie jest to Polak, który wyjechał na dziesięć lat do Stanów, ani inny obcokrajowiec bardzo dobrze posługujący się językiem angielskim, który mówi, że jest native speakerem. Kim w ogóle native speaker jest? Czasami w ogłoszeniach nauczycieli widzę opis prawie native speaker albo zajęcia z native speakerem, a później okazuje się, że ta osoba świetnie rozmawia po polsku, wychowała się w Polsce, a ostatnie dziesięć lat spędziła w Stanach. Czy ta osoba jest na pewno native speakerem? Według definicji nie, ponieważ native speakerem jest osoba, która urodziła się i wychowała za granicą lub wychowała za granicą. Pamiętaj, Niemiec, Szwed czy Brazylijczyk świetnie znający język angielski nie jest native speakerem języka angielskiego. Możesz spotkać osobę, która ma polskie imię, nazwisko. Może być native speakerem, ponieważ ma tylko polskie imię, nazwisko. Od zawsze mieszka na przykład w Wielkiej Brytanii, od urodzenia. Po czym rozpoznać native speakera? Na pewno nie popełnia błędów w swoim ogłoszeniu. Szukając czasami native'a dla siebie, gdy przeglądałem różne ogłoszenia, wyobraź sobie, że czasami widziałem tam błędy. Od czego tak naprawdę zależy, czy warto mieć zajęcia z native'em? To, czy warto zapisać się na zajęcia z native speakerem, zależy po pierwsze od Twojego poziomu językowego. Po drugie, czasu A po trzecie, budżetu. Są to trzy bardzo ważne czynniki, które będziesz brał pod uwagę, wybierając, myśląc o tym, czy chcesz mieć zajęcia z native speakerem. Jeśli jesteś na poziomie początkującym, warto wybrać lektora z Polski, który bardzo szybko wyjaśni Tobie struktury gramatyczne oraz to, jak działa język angielski. Native speaker, nawet jeśli ma uprawnienia do nauczania innych, nie wyjaśni Ci sprawnie gramatyki. Szybciej robi to nauczyciel, który dobrze zna Twój język ojczysty, ponieważ sam musiał zrozumieć gramatykę, by ją stosować i skoro jest nauczycielem, to musi umieć y, również sprawnie ją wyjaśnić, by nie trwało to wiecznie. A jego kursant musi ją zrozumieć, także posiada świadomą i nieświadomą kompetencję. Jeśli jesteś początkujący, to na tym etapie nie potrafisz jeszcze dobrze mówić po angielsku, dlatego lekcja z native speakerem może być frustrująca, ponieważ ty nie zrozumiesz jego, ani on często ciebie. Bardziej to może przypominać próbę dogadania się, zrozumienia siebie, albo co macie na myśli, niż sensowną komunikację w języku obcym. A gdzie nauka? Dlatego zdarza się w ogłoszeniach native speakerów, że współpracują z osobami od poziomu średnio zaawansowanego, czyli na przykład poziomu B jeden, B dwa. Wiadomo dlaczego. Native nie chce po prostu męczyć się podczas lekcji. Na poziomie początkującym natomiast będzie skupiał się na tym, co w ogóle powiedzieć, jak stworzyć zdania po angielsku, jakiego czasu użyć i tak dalej. Dlatego dołożenie do tego wszystkiego korekty twojej wymowy może być za dużym obciążeniem podczas takiego spotkania. Za dużo rzeczy naraz pojawi się podczas takiej lekcji. Możesz przez to stracić pewność siebie oraz motywację do nauki języków obcych. Do tego dojdzie jeszcze element porównywania siebie, czyli ciebie, początkującego, z native speakerem, który mówi płynnie po angielsku. Dla niektórych będzie to motywujące oczywiście, jednak na tym etapie wybrałbym zdecydowanie polskiego nauczyciela. Na detale, piękną wymowę przyjdzie jeszcze czas. Skup się na tym, by składać zdania i w ogóle mówić w języku obcym, a nie na tym, jak mówić i jakie poznawać niuanse oraz szczegóły. Wcześniej powiedziałem, że wybór lekcji zależy od Twojego czasu i budżetu oraz celu. Jeśli masz czas i pieniądze, spotkaj, spotykaj się z native speakerem i nauczycielem z Polski. A co jeśli jesteś na poziomie B jeden, B dwa? Czy to już jest ten moment? Uważam, że ten etap nie jest jeszcze wystarczający do tego, by podjąć naukę z native speakerem. Dlaczego? Ponieważ tutaj nadal będziesz potrzebował wiedzy na temat tego, jak działa język, skąd co się w ogóle bierze. Często, gdy będziesz mówił, będziesz tłumaczył zdania z polskiego na angielski, również ucząc się przez podobieństwa oraz różnice w języku. Dlatego tutaj najszybciej wyjaśni to polski lektor. Niestety może się zdarzyć, że native speaker nie wytłumaczy Ci tego, dlaczego o czymś mówi w ten sposób, a nie inny, ponieważ on intuicyjnie czuje język. Często słyszysz od niego, bo tak jest, tak się mówi, bo tak jest po prostu. Zdecydowana większość native speakerów nie ma przygotowania do uczenia innych. To tak samo jakbyś dzisiaj został nauczycielem i musiał na lekcji polskiego wyjaśnić Amerykanowi czas przeszły dla czterech koniugacji. Mogę się założyć, że nawet nie wie, co to jest, bo miałeś to bardzo dawno w szkole, a co dopiero uczyć tego innych. Przejdźmy do gramatyki. Kiedyś przez wiele lekcji native speaker tłumaczył mi okresy warunkowe, które dobry nauczyciel polski wyjaśni mi w kilka minut. Oczywiście na ogólnym poziomie.
Było to niezwykle męczące, ponieważ chciałem szybkiej, konkretnej odpowiedzi. Niestety wtedy nie wiedziałem, że native speaker jest potrzebny, ale do innych rzeczy, nie do tłumaczenia gramatyki. Sam też nie miałem czasu na godzinne szperanie w internecie i szukałem niuansów, bo szybciej było po prostu kogoś zapytać. Za to się w sumie płaci, by ktoś przedstawił Ci wiedzę w pigułce, a nie prowadzić Ci wykład, który jest w książce. Jeśli spotkasz się z dziesięć razy z native'em, może jeden czy dwóch jakoś Tobie to wyjaśni. Nie wierzysz? Sprawdź. Poproś, by native speaker wyjaśnił Tobie różnicę pomiędzy drugim a trzecim okresem warunkowym. Jeśli masz czas i budżet na dodatkową lekcję angielskiego w tygodniu, na przykład na spotkanie z native'em, to też będzie sensowna opcja. Podczas takiej lekcji native poprawi Cię, będziesz musiał słuchać jego wypowiedzi i coś podłapać. W takim przypadku e, możesz skupiać się jedynie na wymowie. Jeśli jednak będzie to jedyny kontakt z językiem, to ten moment na native'a nie jest najlepszy. Pamiętaj, że polscy nauczyciele czasami mają piękny amerykański bądź brytyjski akcent. Gdybyś spotkał taką osobę na ulicy, to nie miałbyś pojęcia, że jest to Polak. Pamiętaj też, że dobry nauczyciel ma dobrą wymowę. Co to oznacza? Że przebywał sporo wśród native speakerów i ma dobry akcent albo wymowę. Może mieszkał lub przebywał na przykład za granicą. Wiele osób wybiera właśnie native speakera, ponieważ chcą uczyć się prawdziwego języka i dobrej wymowy. Zastanów się, czy nie będzie Cię to kosztowało mniej, emocjonalnie i czasowo, gdy znajdziesz tylko polskiego nauczyciela. Takiego, który przebywał za granicą i ma naprawdę świetny język, bo różnica może być naprawdę niewielka, a nawet niezauważalna. Jeśli jesteś na poziomie zaawansowanym, czyli poziomie B dwa, C jeden, to wystarczający do tego poziom, byś mógł zapisać się na lekcję z native speakera. Tutaj możesz już szlifować swój akcent, wymowę, poznawać różnice w znaczeniu słów i fraz. Celem tych spotkań nie powinno być poznawanie gramatyki, ponieważ lepiej wyjaśnić ją polski nauczyciel. Celem powinno być uczenie się mówienia po angielsku, jak native speaker. Chodzi o melodię języka, akcentowanie, tempo czy slang. Tych rzeczy nie poznasz z książki od angielskiego, ani na spotkaniach z nauczycielem, który nie siedział za granicą naprawdę wiele lat. Jakie są plusy i minusy native speakerów i polskich nauczycieli? Zacznijmy od minusów native'ów. Native speaker nie wyjaśni Tobie gramatyki, o czym mówiłem wcześniej. Minusem native speakerów jest również to, że zwykle bardzo mało poprawiają podczas spotkania. Oczywiście zdarzają się wyjątki. Dla nich ważne jest to, że mówisz, nie zwracają za bardzo na uwagi na Twoje błędy. Nie ma dla nich tak to, takiego dużego znaczenia jak dla polskich nauczycieli. Zauważyłem, że na przykład native speakerzy ze Stanów poprawiają mniej niż na przykład native speakerzy z Wielkiej Brytanii. Takie podejście na pewno pomaga przy przełamywaniu bariery językowej, ale z drugiej strony, gdy jesteś wymagający, otrzymasz niewielki feedback. Kolejny minus, z którym spotkałem się wiele razy oraz słyszałem o nim od moich kursantów, jest to, że native speakerzy nie mają pomysłu na lekcje. Zwykle są to spontaniczne i kreatywne spotkania dostosowane do tego, czego chcesz w danej chwili.
Nie spotkałem się z tym, żeby native speaker przedstawił plan działania na kolejne miesiące albo działał według jakiegoś modelu czy metody. Trudno powiedzieć, z czego to wynika. Może dlatego, że uważają, że same lekcje, czyli rozmowy z nimi, wystarczają. Native speaker często też daje materiały niedostosowane do poziomu językowego e, ucznia, ponieważ z jego perspektywy tekst jest w miarę prosty. Nie otrzymasz również materiałów do nauki języka w sensowny sposób wyjaśnionych, tylko takie anglojęzyczne. A prawda jest taka, że szybciej przeczytasz i zrozumiesz na przykład zastosowanie danego czasu po polsku, niż przyswoisz te same informacje w języku angielskim, jeśli jesteś na poziomie A jeden czy B dwa. Jakie są atuty? Native speakerzy, szczególnie Amerykanie, mają bardzo pozytywne podejście do życia. Takie spotkanie będzie na pewno pozytywne i inspirujące dla Ciebie. Wiele osób będzie czerpało radość z tych spotkań, bo są przyjemne, dlatego będzie dalsza motywacja do kontynuacji nauki przez chęci porozumienia się z nim. Jest to miła odskocznia od rutyny dnia codziennego. Native'i bardzo motywują i dużo komplementują. Polacy raczej mają tendencję do skupienia się na tym, co nie działa. Innym atutem native'ów jest to, że dowiesz się więcej o kulturze, o zwyczajach, e, o których nie przeczytasz w książce i nie dowiesz się od polskiego nauczyciela. Nikt tak dużo nie będzie wiedział na temat amerykańskiej kultury, przyzwyczajeniach, podejściu do niektórych tematów jak native speaker. A co z polskimi nauczycielami? Atutem jest to, że zwykle są po filologii lub w trakcie, lub po innych kierunkach, na przykład lingwistyce. Niektórzy mają przygotowanie dydaktyczne, co bardzo rzadko można spotkać u native speakerów. Polski nauczyciel na pewno dobrze wyjaśni tobie gramatykę, dobrze wyjaśni niuanse albo dobrze podpowie słownictwo w kontekście. Bardzo ważna rzecz. Polski nauczyciel, gdy trzeba, wyjaśni tobie coś po polsku. Może tłumaczyć po angielsku, ale nie w tym rzecz. Lepiej, żeby wyjaśnił tobie coś po polsku w kilka minut, nie masz, niż masz udawać, że rozumiesz jego angielski, gdy twój poziom jest za niski. U polskich nauczycieli rzadziej usłyszysz piękny amerykański lub brytyjski akcent, choć muszę przyznać, że niektórzy są nie do odróżnienia na ulicy. Ostatnia rzecz, polscy nauczyciele są bardziej krytyczni niż native speakerzy, co już bardziej wynika z naszej kultury. Mam nadzieję, że po tym wideo rozumiesz, kiedy warto z kogo skorzystać, z czyichś dokładnie usług.